Dzień dobry kochani, Anna Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku lwa w czytaniu na sierpień 2020. Kochani, czas mija nieubłaganie. Mamy już końcówkę lipca, dlatego czas najwyższy, aby sprawdzić, co energie tutaj przygotowują dla Was na sierpień. Jeden duży horoskop, miłość, praca, finanse dla związków małżeńskich, partnerskich, dla wszystkich. Zobaczymy, co u Państwa tutaj słychać. Zapraszam zatem do wysłuchania. Ja już zabieram się za tasowanie kart i jednocześnie, jak co miesiąc uparcie przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne, tak? Często słyszę, no Pani Aniu, no niestety tym razem w tym miesiącu czytanie nie korespondowało ze mną. Tak to właśnie, kochani, jest. No nie ma takiej możliwości, aby z każdym z Państwa te czytania ogólne korespondowały. Jest to po prostu niemożliwe. Dlatego jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką ochotę i potrzebę spotkania się ze mną i z tarotem, to ja zapraszam oczywiście na sesje prywatne, kontakt poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam właśnie za pomocą Messengera możecie Państwo pisać. Ja zawsze w miarę możliwości staram się Państwu jak najszybciej odpowiadać, ustalając pierwszy możliwy termin takiej właśnie sesji. Przypominam Państwu również, iż te energie w tarocie są dualne, tak? Więc jeśli ja robię rozkład i robię czytanie, koresponduje ta sytuacja z Twoimi wydarzeniami, a odczytuję to tak, jak gdybym robiła to dla mężczyzny, bo na przykład tak się ułożą tutaj karty, a Ty jesteś kobietą, słuchasz tego, to jak najbardziej proszę sobie tę energię męską zamienić na żeńską i odwrotnie. Nie ma tutaj z tym żadnego problemu, jest to jak najbardziej wskazane, jak najbardziej możliwe. A teraz już zaczynajmy, wobec tego zapraszam ponownie. Lew, sierpień 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku lwa, dla Waszego najwyższego dobra. Lew, sierpień 2020. Miłość, praca, finanse. Poproszę o prowadzenie sił wyższych. Poproszę o prowadzenie i ochronę w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku lwa. Sierpień 2020. Zobaczmy, kochani, zatem, co tutaj dla Was. Z przełożenia strata, żałoba, rozczarowanie w uczuciach, smutek. Wow. Dziewiątka mieczy, nieprzespane noce, prawie depresja, myślokształty, które tworzą się gdzieś tutaj w nocy, nie pozwalając nam spać. I co tutaj jeszcze? Ciężka praca nad czymś, tak? Ciężka praca, wręcz jakiś pracoholizm. Nie wiem, o co tu chodzi. Zaraz zobaczymy, kochani, w rozkładzie, jakie to będzie miało tutaj odzwierciedlenie.
Może zacznijmy tutaj, od końca, że tak powiem. Związek małżeński, związek partnerski, ty lwie, a właściwie lwico, przedstawiona tutaj w karcie cesarzowej, a więc żona mężczyzny, żona cesarza, małżeństwo najprawdopodobniej z długim stażem, ludzie do około 50 roku życia, tak, bardzo stabilny, bardzo stabilny, bardzo stabilna relacja, bardzo stabilny związek. Pokazują się tutaj jakieś takie rzeczy, złośliwości, intrygi. Aha. Ze strony Twojego męża. Jest tutaj ewidentna potrzeba bronienia swojej pozycji, tak? Bronienia swojej pozycji, poszukania takiej równowagi w związku. Co tutaj jest? Chodzi tutaj o zastanawianie się nad podjęciem jakiejś decyzji dotyczącej jakiejś podróży. I tutaj ewidentnie rzecz dotycząca tej podróży będzie tutaj u Was wywoływała jakiś no dość powiedziałabym, spory konflikt w Waszym związku. Mamy tutaj kartę złodzieja, kartę oszusta. Co tutaj się w ogóle dzieje? Mhm. Dlaczego złośliwości? Dlaczego intrygi, partnerstwo? Aha. A okej. No pokazuje się, że ewidentnie Ty tutaj będziesz chciała sobie, lwico, zrobić jakiś urlop, tak? Będziesz chciała sobie zrobić jakiś urlop w sierpniu, wyjechać gdzieś. To jest jakaś taka dosyć, dosyć daleka podróż. Będziesz tutaj nawiązywała jakieś kontakty, jakieś nowe znajomości, być może z kimś będziesz chciała wyjechać, natomiast ewidentnie nie będzie się to podobało Twojemu, nie będzie się to ewidentnie podobało Twojemu Twojemu mężowi. Tutaj karty radzą, aby po prostu nie oszukiwać, aby niczego nie ukrywać, tylko żeby ewidentnie tutaj sobie z nim pewne rzeczy wyjaśnić, porozmawiać. Pokazujesz się tutaj jako osoba bardzo dojrzała, tak? Tutaj jest problem jakiś taki, jest problem związkowy pomiędzy wami, ponieważ twój mąż traktuje ciebie no dosłownie, tak, w karcie diabła. Tutaj są jakieś takie zależności, sytuacje między wami, gdzie diabeł po prostu jak gdyby trzymał ciebie tutaj i twojego męża na uwięzi. Pełna zależność, tak? Natomiast karty tutaj mówią, iż ty jesteś już tak naprawdę spełnioną kobietą, spełnioną jako żona, spełnioną jako matka i ewidentnie to czytanie mówi tutaj zawalcz o siebie, tak? Zawalcz o siebie. Ty masz odnieść zwycięstwo nad samą sobą. To znaczy czas pomyśleć naprawdę o sobie, tak? O tym, co ciebie satysfakcjonuje, o tym, co ty chcesz robić, tak? Ty się spełniłaś już jako matka, jako żona, tak? Twoje dzieci tutaj są już bezpieczne, twoje dzieci albo wyfrunęły już z tego domu, albo nie potrzebują tyle twojej uwagi i ewidentnie ten sierpień powinien być takim czasem, aby logicznie, spokojnie wyjaśnić swojemu mężowi swoje argumenty, tak? Bo wy naprawdę jesteście bardzo dobrym małżeństwem, macie stabilność, macie szczęśliwy dom, macie szczęśliwą rodzinę. Natomiast to wszystko, co tutaj wy zbudowaliście, to tak naprawdę to wy, to jest w dużej mierze twoja praca i twoja zasługa, tak? Przez wiele lat energię, które wkładałaś w tą swoją rodzinę, w swój dom i tak dalej, są jak gdyby no bezzwrotne, tak? Ty w tej relacji, ty w tym związku, ty w tej rodzinie, tak faktycznie w tej chwili czujesz się niepotrzebna, tak? No, dzieci już ciebie nie potrzebują, mają swoje życie. Twój mąż ciebie traktuje po prostu jako, nie wiem, matkę, niańkę, tak, opiekunkę, tu obiadek, tu podane, on jest po prostu przyzwyczajony do tego, że ty w każdej chwili waszego życia, że ty mu po prostu usługujesz, tak, ty mu usługujesz. Natomiast tutaj jest czas na zmiany. Twój mąż musi naprawdę się nauczyć być tutaj samodzielny, twój mąż musi naprawdę dać tobie przestrzeń na to, abyś ty mogła się cieszyć tutaj jak gdyby czasem, który tobie w życiu pozostał. Jesteś jeszcze młodą kobietą, tak? I masz prawo do tego, aby spełniać swoje pasje, aby się tutaj w jakiś sposób realizować. I właśnie ten sierpień, ten moment jakiejś decyzji dotyczącej wyjazdu będzie w waszym małżeństwie, będzie w waszym związku takim momentem przełomowym. Albo teraz, albo wcale. Jeśli ty teraz nie zawalczysz o siebie, jeśli ty nie zawalczysz o swoją przestrzeń w tym domu, w tym rodzinie, w tym związku, to nie zrobisz tego nigdy więcej. Dlatego to czytanie należy tutaj traktować, tak? Należy tutaj traktować jako takie ostrzeżenie, tak? Aby W tym moment właśnie tego sierpnia, tych sierpniowych energii wykorzystać w bardzo dobry sposób, spokojnie, logicznie i tak dalej, i tak dalej, bo to, że Ty będziesz się realizowała i Ty będziesz szczęśliwą kobietą, to w żaden sposób negatywnie nie wpłynie na Waszą relację, tak? Natomiast Twój mąż musi zrozumieć, że Ty masz do tego prawo i Twoim zadaniem jest to, aby go do tego tutaj jak najbardziej przekonać. Więc teraz sierpień jest Twoim nowym jak gdyby etapem w życiu i o ten etap i o siebie, kochana lwico, zawalcz. Cóż mi się tutaj pokazuje dalej? Dla singli spod znaku lwa zmiana, transformacja w życiu, tak? Pod wpływem tutaj jakiegoś mężczyzny, jego usilnych starań i tak dalej, i tak dalej, wchodzisz w relację jakąś romansową, tak? Wchodzisz w relację romansową, karta kochanków, romans na sierpień. Proszę tutaj, proszę zwrócić uwagę na to, z kim masz do czynienia, ponieważ ty jesteś singlem albo singielką, tak, spod znaku lwa. Natomiast ten mężczyzna, z którym, czy kobieta, z którą wejdziesz tutaj w relację, właśnie w karcie kochanków, to jest mężczyzna lub kobieta, którzy są w związkach, tak? Czyli albo mężczyzna, albo kobieta, bo mężczyzna jest żonaty, albo kobieta jest zamężna, tak? I teraz naprawdę związek, relacja, tak, która będzie tutaj bardzo gorącym romansem, dosłownie miłość, szaleni kochankowie, miłość, szaleni kochankowie, ale jednocześnie bardzo trudne czasy, tak? Tutaj omijanie trudności dzięki zwiększonemu wysiłkowi. Bardzo trudną rolę przyjdzie Tobie tutaj odgrywać, tak, dosłownie. Rolę tej trzeciej, tak, będę mówić tak, jakbym odczytywała to dla kobiety, więc rolę tej trzeciej, tak, mężczyzna żonaty wraca do domku, tak, być może jest no żona na pewno, być może są dzieci, i on tam udaje po prostu kochającego męża, kochającego ojca, natomiast z tobą, przy tobie, dla ciebie, tak, wtedy, kiedy ma czas, tak, po to, żeby ominąć trudności, będzie tutaj potrzebny, żeby się spotykać, żeby bywać ze sobą i tak dalej. Naprawdę duży wysiłek, żeby to było możliwe, tak? Dużo siły potrzeba będzie w to wkładać. A ty, czy ta relacja da tobie szczęście, czy ta relacja da tobie spełnienie? Nie. Dziewiątka mieczy, tak? Będziesz myśleć po prostu po nocach, będziesz myśleć po nocach, tak? Co on teraz robi, gdzie on jest, dlaczego go nie ma, dlaczego nie mogę zadzwonić, dlaczego nie mogę do niego napisać, dlaczego nie odbiera telefonów i tak dalej, i tak dalej. Rola tej trzeciej, którą przyjdzie Tobie pełnić, niewątpliwie bardzo bardzo trudna, tak, nieprzespane noce, tak jak powiedziałam, wręcz takie energie depresyjne i strata, żałoba, rozczarowanie w uczuciach i smutek. Także niczego dobrego i niczego pozytywnego ten romans, ta relacja do Twojego życia nie wniesie, oprócz po prostu łez i samotności. Także nie wiem, warto byłoby sobie tutaj zadać pytanie na samym wstępie, tak? Po to są w końcu te czytania tarota, po to przychodzimy na sesję, że jeśli takie rzeczy nam się w kartach pokazują i informują nas, że nic z tego nie będzie, nic z tego związku, z tej relacji pozytywnego nie wyniknie, to warto się na samym wstępie, zanim się w to wejdzie, zastanowić, tak, czy ja na pewno tego chcę, czy ja na pewno chcę być tą trzecią osobą, tak, czy ja na pewno, czy jest mi to w życiu potrzebne, czy mnie to uszczęśliwi, czy ja powinnam sobie to zafundować. Dlatego właśnie tutaj dla Was, kochane lwice, singielki, myślę, że Wy nie tego w życiu szukacie, więc zastanówcie się, dziewczyny, jeśli ktoś taki, czy taka możliwość tutaj wejścia właśnie w romans z żonatym mężczyzną, czy to jest aby na pewno rzecz, której chcecie, której sobie życzycie. Na to pytanie sobie odpowiedzcie. Co mamy tutaj dalej? Dla bardzo młodych ludzi, około 20-25 roku, czas na to, aby zainwestować w siebie. Zainwestuj w siebie, wydaj na siebie, tak? Zainwestuj w siebie, wydaj na siebie. Jeśli jesteś młodą dziewczyną, czy jesteś takim młodym, młodym mężczyzną, tak? Szykuje się tutaj kompletne zamknięcie jakiegoś cyklu w Twoim życiu. Tak, kompletne zamknięcie jakiegoś cyklu w Twoim życiu w bardzo przykrych energiach, tutaj właśnie w sierpniu. A to już jest jakiś związek, jakaś relacja, która dawno się rozpada. Czekałeś tutaj, czy czekałaś na jakieś po prostu plony z tego, co zainwestowałaś, co włożyłaś, ile emocji, ile miłości, ile ciepła i tak dalej w relację, w związek. I sierpień faktycznie będzie takim czasem, że okaże się, że to wszystko było po prostu daremnością, tak? Że ze strony tego partnera po prostu niczego tutaj nie dostałaś. To już jest przemęczenie, przesilenie, mężczyzna ewidentnie tutaj nie podąża w Twoim kierunku. W bardzo przykrych tutaj energiach, tak, dosłownie dziesiątki mieczy, takiej depresyjnej, następuje zamknięcie tego cyklu pomiędzy Tobą a nim. Natomiast i bardzo dobrze, niech to się w końcu zamyka, niech to się w końcu skończy. Karty mówią, zainwestuj w siebie, wydaj na siebie, zadbaj o siebie, tak, dosłownie o swój wygląd, o swój wizerunek, o uśmiech na twarzy i tak dalej, i tak dalej. Niech ten związek odejdzie, pozwól temu odejść.
Spokojnie, bez nerwów, ta depresja jest zupełnie niepotrzebna, tak, przy zamykaniu tego cyklu, bo za chwilę otwiera się nowy cykl, dosłownie. Depresja, zamknięcie z powodu zamknięcia cyklu, wejścia w nowy, zamknięcie relacji, wejście w nową, koło fortuny dla Ciebie, tak? Byłaś nieszczęśliwa w tym związku, byłaś samotna i tak dalej i nagle jeszcze w sierpniu, niespodziewanie, niespodziewanie zupełnie, dosłownie, tak? Jedno się kończy, drugie się zaczyna. Nowy związek, nowy związek. Nowy związek z mężczyzną, którego Ty na początku będziesz bardzo dziwnie postrzegała, jako uwodziciela, romantyka, kogoś, kto jest zakochany w samym romansowaniu. Na pewno jest to mężczyzna, który przyciąga kobiety, na pewno w jego życiu kobiet było bardzo wiele, jest wiele dziewczyn i w ogóle, które się nim interesują, ale on jest też taką osobą, która licznie i chętnie wchodziła w takie relacje, w takie historie. Natomiast, tak, proszę się tym nie przejmować, bez względu na to, ile kobiet w jego życiu było, ile kobiet podrywał, ile kobiet się nim interesuje, to wy macie miłość, tak? Dwójka pucharów, miłość, równowaga w miłości. Wygląda na to, że ten pan, tak, który tak szukał, uwodził i tak dalej, w końcu trafi na tą, której szuka. I ty trafisz na tego, którego szukałaś, tak? I to jest twój partner, to jest twój partner docelowy, tak? To jest twój partner docelowy. To jest mężczyzna, który może być spod znaku raka, skorpiona lub ryb, tak? Żywioł wody, żywioł wody. Bardzo będziecie się mieć ku sobie, naprawdę. Niech to wszystko, co było, niech to wszystko po prostu, ta stara relacja, pozwól temu odejść, niech to runie, niech przyjdzie do Twojego życia w końcu ten właściwy Twój partner przeznaczeniowy. Wy macie dziesiątkę, macie miłość i przy tym macie dziesiątkę pentakli, czyli dobrobyt, radość, szczęście, tak? Bardzo piękne, pozytywne energie tutaj dla Was. I to bardzo szybko się dzieje, dosłownie jedno się kończy i w tym momencie gdzieś jeszcze, będąc dosłownie w tych energiach takiej depresji, poznajecie tego swojego partnera docelowego. Także nie przeoczcie go, dziewczyny, bo w takich energiach trudno, trudno nie przeoczyć czegoś, tak? Kiedy człowiek jest załamany, podłamany, nie chce mu się żyć, to też nie ma ochoty na wchodzenie w nowe relacje, poznawanie ludzi i tak dalej. Dlatego też karty mówią, zainwestuj w siebie, wydaj na siebie, tak? Masz po prostu błyszczeć wbrew wszystkiemu, masz po prostu błyszczeć wbrew wszystkiemu, bo idzie do ciebie w życiu to, na co tak długo czekałaś.
Dobrze, kochani, teraz tak, jeśli chodzi o pracę, pracę dla osób gdzieś do 30 roku życia, jeśli jesteś osobą, która pracuje dzięki pracy własnych rąk, to znaczy no, na przykład budowlaniec, na przykład jakiś mechanik, tak, ludzie, którzy żyją z pracy własnych rąk, jeśli w sierpniu będzie okazja, tak, wyjechać gdzieś poza granice kraju do pracy, to bierzcie to, nie oglądajcie się, bo to przyniesie Wam kompletny zwrot w Waszych sytuacjach, w waszej sytuacji finansowej w Waszym życiu, tak, pełna stabilizacja dla Was. Wyjazd, praca zarobkowa dzięki pracy własnych rąk. Proszę tylko przypilnować uważnie, czy z umową jest wszystko ok, umowy formalne, sprawdźcie wszystkie rzeczy, co podpisujecie i tak dalej i do przodu, nie oglądajcie się, tak? Tam zarobicie, tam będziecie żyć, dzięki temu ustabilizujecie się tutaj na długie, długie lata. To jest ten czas i to jest ten moment, nie wahajcie się. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeśli będzie tutaj jakaś taka zmiana, transformacja w Waszym życiu, przyjdzie jakaś osoba, z którą będziecie mieli podejmować jakąś pracę, współpracę, wchodzić w jakieś spółki, układy i tak dalej, i tak dalej, to pamiętajcie, żeby tego nie robić, tak? Sierpień nie jest czasem dobrym na zakładanie tutaj jakichś spółek, podejmowanie jakiejś pracy, współpracy, mówię o dwóch osobach, pomiędzy Tobą i kimś jeszcze, tak? Albo zakładanie spółki, albo praca, współpraca, dobra, zrobimy coś razem, tak? Na zasadzie jakiegoś projektu, przedsięwzięcia, działalności, absolutnie nie. Tutaj nie dosyć, że pieniądze jakieś na pograniczu prawa, a to naprawdę tutaj duże straty i rozczarowanie tą osobą, nieuczciwość ze strony tej osoby, także na pewno nie sierpień i nie z osobą, która przyjdzie do Was tutaj w sierpniu, tak? Naprawdę duży chaos, trudności, przyjrzycie się dopiero po czasie, z kim mieliście do czynienia, ale pokazuje się, że no wtedy będzie już za późno, tak? Dosłownie bardzo duże straty tutaj i czasu, i pieniędzy przy tej pracy i przy tej współpracy, także zachowajcie, kochani, tutaj ostrożność, zachowajcie. No, wasza uwaga powinna być tutaj naprawdę mocno wytężona w sierpniu, z kim chcecie podjąć taką współpracę. Przyjrzyjcie się bardzo dobrze, bardzo dobrze takiej osobie i sytuacji, a przede wszystkim jej finansom i wcześniejszym interesom, biznesom, w które gdzieś tam w życiu taka osoba prowadziła. Kochani, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Kochane lewki, życzę Wam dużo radości, dużo słońca. Jeśli wybieracie się gdzieś na wakacje, odpoczywajcie, ładujcie akumulatory, cieszcie się tą pogodą.
Póki jeszcze jest, póki jeszcze można, póki jeszcze trwa lato. Pozdrawiam Was pięknie, kochani, i do zobaczenia we wrześniu.